Co Ci chciałem opowiedzieć w tym materiale? Chciałem Ci opowiedzieć, że biznes to jest gra, w której zawsze powinieneś być szybszy niż konkurencja. Przykładowo znalazłeś dobrą działkę na inwestycje, jesteś deweloperem, no to jeśli zbyt długo będziesz się zastanawiał, co na tej działce wybudować, w jaki sposób to zrobić, czy w ogóle kupić tą działkę, no to może znajdzie się ktoś inny, kto tą działkę kupi, wybuduje te bloki za ciebie, te mieszkania, no i ty stracisz okazję inwestycyjną, więc w biznesie naprawdę liczy się to, żeby być szybkim i żeby podejmować szybko odpowiednie decyzje, żeby być decyzyjnym, bo to powoduje, że naprawdę odnosisz duży progres i jesteś w stanie permanentnie też się rozwijać. Jeśli zbyt długo się zastanawiasz, czy coś zrobić, to jest już negatywny objaw. Oczywiście nie chodzi o to, że masz podejmować głupie decyzje, nieprzemyślane, ale powinieneś sobie wyrobić taką umiejętność bardzo dobrego wyczucia biznesowego, umiejętność oceny sytuacji, czy to jest biznes, czy to jest gra warta świeczki, czy warto w to wchodzić. Jeśli już przekalkulujesz sobie to w głowie, to wtedy być może faktycznie warto zaryzykować i tutaj coś zrobić. To, co powoduje rozwój w biznesie, to jest praktyka. Bez praktyki to ty nic nie osiągniesz, tak? Możesz sobie oglądać takie poradniki, możesz sobie tu myśleć, no koleś fajnie gada, widać, że ma pojęcie, ale co z tego, skoro ty nic nie robisz? Więc najlepiej nauczysz się biznesu poprzez praktykę. I mówię ci to z własnego doświadczenia. Nawet jak na początku dostaniesz parę razy po dupie, coś ci nie wyjdzie, tak? To próbuj i próbuj kolejny raz. Miliarderzy, często milionerzy, to są osoby, które się nie poddają. Naprawdę nie warto przejmować się, że coś nie wyszło, bo tak naprawdę przeszkody, bo jakby przeszkody to jest naturalny objaw tego, że się rozwijasz, tak? Gdyby nie było przeszkód, to byś się niczego nie nauczył, to byś cały czas stał w tym samym miejscu. Więc nie bój się przeszkód, nie bój się tego, że coś ci nie wychodzi, bo w ten sposób się uczysz, stajesz się coraz lepszy. Ja tak właśnie podchodzę do problemów w biznesie, że jeśli udaje mi się każdy problem rozwiązać za wszelką cenę, to ja już z siebie jestem dumny i tak naprawdę staję się osobą, której nie można zatrzymać. I widzisz, z takim nastawieniem to czy dla Ciebie będzie problemem wybudowanie bloku, czy dla Ciebie będzie problemem, nie wiem, stworzenie sieci komisów samochodowych? Nie, bo Ty będziesz osobą, której nie da się zatrzymać, która będzie cały czas robić to, co lubi robić. No i po prostu prędzej czy później pojawią się efekty, bo to, na czym się koncentrujesz, rośnie. Większość ludzi bardzo szybko się zniechęca. Nawet miałem kolegę, chciał założyć własny biznes, no i założył, tak, ale szybko się zniechęcił, bo mu tam coś nie wyszło, bo nie było obrotu, no i zamknął działalność, jeszcze marudził, że musiał ZUS zapłacić, że w ogóle znalazł sobie 1000 wymówek, dlaczego właśnie ten pomysł na biznes nie wypalił. A widzisz, ja do problemów, tak jak mówię, podchodzę w zupełnie inny sposób. Ja bym dokładnie przeanalizował, dlaczego ten biznes nie wypalił, jakie są powody i od razu bym starał się spróbować jeszcze raz Być może nie od razu, tylko zaczekałbym, dokładnie bym przeanalizował, w czym był problem i starałbym się jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, aż do skutku. Bo skoro coś nie wyszło w tym biznesie, to no, na 100% popełnił jakiś błąd. Pytanie, czy ty się chcesz dowiadywać o tych błędach, czy po prostu myślisz jak większość ludzi, no nie, no nie wyszło, bo nie miałem szczęścia, tak? To ty tak naprawdę przyciągasz i prowokujesz te szczęśliwe sytuacje w twoim życiu, bo bez próbowania, bez tej praktyki, to no, nie widzę, żebyś ty zarabiał grube pieniądze. Większość osób, tak jak mówię, oczekuje wydarzeń. Zobacz, grają w totolotka, nieraz mi się chce śmiać, jak widzę, że ktoś kupuje totolotka, to od razu wiem, że jest to biedna osoba, bo ma takie przekonanie, że pieniądze się przydarzają, że to jest element szczęścia, że pieniądze spadają z nieba i tak naprawdę trzeba mieć szczęście, żeby mieć kasę. Guzik, prawda, trzeba pracować, praktycznie podejść do biznesu i nawet jak coś nie wychodzi, to po jakimś czasie nauczysz się, dlaczego nie wychodzi i pojawią się pierwsze efekty, pierwsze pieniądze i gwarantuję Ci, że będziesz miał największą wtedy satysfakcję z tego, jak Ty sam otworzysz jakiś biznes, to zacznie działać, zaczną przypływać pieniądze, poczujesz się naprawdę znacznie lepiej, będziesz niezależny, wolny finansowo i przecież o to chodzi, tak? Opowiadam Ci o tym dlatego, bo chciałem Ci właśnie wyjaśnić, jak ja do tych problemów podchodzę, bo jako przedsiębiorca cały czas natrafiam na jakieś problemy, no nie jest łatwo, tak? Podatki, ZUS-y, ale co z tego, kiedy masz dobrze prosperującą, dochodową firmę, to czy zapłacenie tego ZUS-u miesięcznie to aż taki straszny koszt, jeśli ty masz duże przychody miesięczne? No nie, więc jeśli nie potrafisz rozwinąć firmy w Polsce, taka jest prawda, to też nie rozwiniesz firmy za granicą i nie ma się co łudzić. Za granicą będziesz lepiej zarabiał na etacie, ponieważ praca jest mniej opodatkowana, ale i tak jak masz znaczne przychody, zarabiasz miliony, to podatki niejednokrotnie są wyższe w Anglii niż nawet w Polsce, czy w Stanach są wyższe niż w Polsce. No, przekalkuluj sobie, zobacz i przestań szukać wymówek i tak jak mówię, skoncentruj się na praktyce. Postaraj się już teraz coś zacząć robić, bo im szybciej zaczniesz coś robić w młodszym wieku, im więcej tych błędów popełnisz, tym potem lepszy będziesz, bo dokładnie już będziesz wiedział, jakie biznesy zaczynać, co powoduje, że te pieniądze przyciągasz, zarabiasz, jakie schematy i do tych schematów trzeba dojść poprzez praktykę. Tego się z książek nie nauczysz, no chyba żebyś poznał milionera, miliardera, który w danym biznesie od lat siedzi, to by ci też wytłumaczył, co musisz zrobić. Nie przedłużając, tyle w tym wideo. Jak się podoba, zostaw komentarz, co o tym myślisz, łapkę do góry. No i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!